Szczęść Boże, moi drodzy, nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli byście zaczęli nowennę pompejańską 15 sierpnia, czyli pojutrze, uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, to skończycie ją 7 października w święto Matki Królowej Różańca Świętego. Właśnie. Dwa wielkie święta maryjne. W tym uroczystość ta 15 sierpnia to jest chyba, no, według mnie najważniejsza uroczystość maryjna i w taki piękny dzień można zacząć nowennę pompejańską, zacząć proszenie o łaski, które są nam wszystkim bardzo potrzebne, o te sprawy, które nam już nie pozwalają może nawet żyć, bo są nieraz takie sytuacje, sprawy, problemy, które po prostu z którymi bardzo trudno się żyje. A wiem, że niektórzy z Was, w tym ja, 15 sierpnia kończymy tę pompejankę rozpoczętą 23 czerwca, więc będziemy musieli de facto odmówić dwie pompejanki 15 sierpnia, czyli tą kończącą tą poprzednią, tą z czerwca i tą nową zaczynającą się właśnie i kończącą 7 października. Może być trudno, ale stwierdziłam, że mimo tego, że będzie to bardzo trudne, w ten piękny, upalny ponoć wtorek 15 sierpnia w uroczystość odmówić dwie pompejanki, ale stwierdziłam, że mimo to podejmę się tego, ponieważ mam niecierpiące zwłoki sprawy w swoim życiu, swoje różne tam problemy, intencje. Bardzo Was serdecznie namawiam do tego, żebyście rozpoczęli właśnie 15 sierpnia, ponieważ jest to naprawdę wielkie, piękne, maryjne święto i myślę, że Matka Boża będzie, to nie tylko chodzi też o wymodlenie łask, ale Matka Boża będzie wdzięczna to, że właśnie takie piękne, maryjne dni zaczynamy i kończymy nowennę pompejańską. Wiem, że wśród Was są tacy, którzy obawiają się, że nie dadzą rady. Ja też się boję, że nie dam rady. To nie jest nigdzie powiedziane, że ktoś musi dać radę. Tak jak mówiłam, musicie się dobrze zastanowić, czy dacie radę. A jeżeli nawet uważacie, że nie dacie rady, to spróbować. I przede wszystkim ja to Wam bardzo często mówię, jeżeli zostawiacie sobie nowennę pompejańską na ostatnie godziny dnia, na wtedy, kiedy jesteście już zmęczeni po pracy, to może się to nie udać. Bardzo chcę Was, namawiam zawsze Was do tego, żebyście każdą chwilę dnia, po prostu od tego, jak wstaniecie, obudzicie się, czy jesteście w drodze do pracy, na zakupach, czy na spacerze, żebyście odmawiali chociaż jedną dziesiątkę, gdzieś tutaj urywać takie, wiecie, po parę minut, po prostu modlić się, odhaczać, ponieważ jeżeli zostawiacie wszystko, całą modlitwę, wszystkie trzy bądź cztery, bo tajemnice światła nie są obowiązkowe, ale też można je odmawiać. Jeżeli to zostawiacie sobie na koniec dnia, może być ciężko i po prostu zdarzą się takie dni, że po prostu wam się kompletnie nie będzie chciało. Po prostu będziecie po ludzku zmęczeni, to wtedy jest bardzo trudne odmówienie tego. Więc jeszcze raz mówię wam, przyjrzyjcie się dokładnie swojemu planowi dnia, harmonogramowi, jak to wygląda, gdzie możecie na przykład tu czegoś nie obejrzeć, tu nie scrollować Instagrama, tu gdzieś czegoś nie iść, nie zrobić, nie załatwić. I w taki sposób, urywając te skrawki dnia, myślę, że uda się każdemu z nas odmówić. Na pewno nie będzie łatwo, ale jeżeli uważacie, że wasza intencja jest tego warta, podjęcia tego trudu, to myślę, że znajdziecie w sobie siłę, motywację i czas.
A zawsze jak sobie myślę, że ta intencja może się po prostu urzeczywistnić, to jakoś tam sobie myślę, dobra, tego nie obejrzę, tu nie będę scrollować Instagrama, no trudno, tam dzisiaj nie pójdę i to wiecie, właśnie taka moc, taka złożona z naszego ogromnego wysiłku i wyrzeczeń, wydaje mi się, nie, nie wydaje mi się, wiem to na pewno, ma wielką moc. Większą niż byśmy mieli cały eon czasu i mogli się tylko modlić, bo wtedy wiadomo, że to jest proste. Ale właśnie modlitwa taka, która jest złożona z trudu, z cierpienia, z odmawiania sobie pewnych rzeczy, ma ogromną moc. I życzę Wam, żeby właśnie ten trud, to cierpienie nieraz wręcz modlitwy było przemienione, urzeczywistnione w wasze małe, wielkie, wielkie dla Was, małe może dla kogoś innego, ale wielkie dla Was cuda. Zaczynamy 15 sierpnia, czyli już pojutrze, uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Powodzenia, życzę Wam dużo wytrwałości i dużo siły. Szczęść Boże!